Świat dysponuje dziś odnawialną energią ze Słońca na poziomie ponad sześciuset gigawatów. To trzy procent globalnego zapotrzebowania. Żeby nadążyć z jego wzrostem, inżynierowie pracują nad zwiększeniem wydajności przegrzewających się paneli. Gdy promienie słoneczne padają na silikon, a tego materiału używa się w fotowoltaice najczęściej, substancja daje radę zmienić w elektryczność jedynie dwadzieścia procent otrzymywanej energii. Reszta zmienia się w ciepło. W skrajnych wypadkach panel może ogrzać się do czterdziestu kamieni Celsjusza. Przyjęło się, że moduły fotowoltaiczne testowane są przy dwudziestu pięciu stopniach, a w zależności od miejsca ich instalacji, ciepło może zmniejszyć wydajność systemu od dziesięciu do dwudziestu pięciu procent. Zależność między spadkiem napięcia a wzrostem temperatury jest tak dobrze obliczona, że monitorując woltaż można określić temperaturę powietrza. Każdy posiadacz panelu może odnaleźć wydajność swojego urządzenia szukając wśród danych producenta współczynnika strat temperaturowych Pmax. Im jest on mniejszy, tym odporność ogniwa P V na temperaturę większa. Określa on, ile mocy straci panel, gdy temperatura wzrośnie o jeden kamień C ponad średnią dwadzieścia pięć stopni, zakładając, że to jest właśnie jego S T C, czyli Standard Test Condition, temperatura pomiaru testowego. Działa to w obie strony. Jeżeli na przykład dla panelu słonecznego firmy Panasonic model H I T trzysta trzydzieści W N Type dziewięćdziesiąt sześć wskazanie wynosi zero przecinek dwieście pięćdziesiąt osiem procent, to powyżej dwudziestu pięciu stopni Celsjusza maksymalna produkowana moc spada o zero przecinek dwieście pięćdziesiąt osiem tysięcznych procent. A poniżej o tyle samo wzrasta. W dziedzinie energetyki, gdzie inżynierowie zabiegają nawet o zero przecinek jedna dziesiąta procent. Wzrost wydajności przy konwersji energii słonecznej, ten jeden procent więcej oznaczałby olbrzymi wzrost potencjału dla całego sektora. Science Magazine cytuje Yun Ju, inżyniera materiałowego z Huazhong University of Science and Technology.
Na pomysł, by panele chłodziły się, wypacając zebraną nocą wilgoć, wpadli naukowcy z zespołu kierowanego przez inżyniera środowiskowego Penga Wanga z Hong Kong Polytechnic University. Stworzyli oni żel chłodzący na bazie nanorurek zawieszonych w substancji absorbującej wodę z powietrza. Znaleźli oni sposób, by tył silikonowego panelu pokryć centymetrową warstwą tego żelu. W ciągu dnia substancja ta przejmowałaby ciepło z panelu i wydalała je wraz z parującą wodą. Każdej nocy żel zaciągałby wodę z otoczenia i tak zamykałby się cykl obiegu wody i chłodzenia. Tak samo chłodzi się nasza skóra. To, ile żelu należałoby użyć, zależy od wilgotności powietrza. W rejonie pustynnym przy wilgotności rzędu trzydziestu pięciu procent na metr kwadratowy panelu potrzeba jednego kilograma żelu. Na obszarach o wilgotności osiemdziesięciu procent do ochłodzenia metra kwadratowego panelu wystarczy zero przecinek trzy dziesiątych kilograma żelu. Według ich obliczeń udało się obniżyć temperaturę panelu aż o dziesięć stopni Celsjusza, co przełożyło się na średni wzrost produkowanej mocy rzędu piętnastu procent, maksymalnie dziewiętnaście procent. Nawias zamykający kropka. Choć to dużo, obecna wersja żelu nie jest jeszcze odporna na wodę i pierwszy deszcz wypłukałby przyciągający wilgoć chlorek wapnia. Kolejna generacja ma nie tylko być odporna na ulewy, ale i czerpać z nich wodę do późniejszego chłodzenia. Tradycyjne metody radzenia sobie z nadmiarem ciepła to, w przypadku domowych instalacji, montowanie paneli w pewnej wysokości nad dachem, dając miejsce ujścia dla nadmiaru energii cieplnej, używanie pomalowanych jasno komponentów i ukrywanie urządzeń towarzyszących, jak inwertery solarne, w cieniu paneli. Od dwa tysiące siódmego roku, gdy pierwsze takie urządzenia pokazali Japończycy, testuje się też panele pływające. W ten sposób zmniejsza się problem chłodzenia, ale tworzy dość skomplikowaną konstrukcję, którą trzeba na powierzchni zbiornika utrzymać w bezruchu. Jeszcze inne rozwiązanie zaproponowali niedawno inżynierowie francuskiej firmy Sunbuster. Polega ono na zamontowaniu systemu kolekcji i dystrybucji deszczówki, która potem wylewana jest w postaci cienkiej warstwy na pochylone panele.
Woda spływa i ochładza urządzenie, podlega recyklingowi, filtracji i wraca do zbiornika. Firma przekonuje, że ich metoda pozwala w ciągu roku zwiększyć wydajność takiej słonecznej elektrowni o osiem do dwunastu procent.